Dzisiaj dla Was filmik z motorka wlatuje. Nowy nabytek kupiłem. Yamaszkę od kolegi. 125. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda. To na taki plac sobie dojadę. No jeździ, kurwa. Wyjeżdża, hamuje. Więcej hałasu robi niż jedzie, ale jak na 125 też fajnie jedzie. Trochę cienia, żeby było. Mam takie niskie obroty, ma jakby miała zgasnąć zaraz. Tak się prezentuje motorek, już na filmach brał udział. Trzeba oryginalne naklejki pozamawiać, okleić i będzie git. Wydech trochę trzeba będzie zrobić, bo od tych strzałów w sumie nie wiem, mi nie strzela jak schodzi z obrotów. Na wkręty <laughs> zrobione. Trzeba będzie. Także teraz powlatują filmiki pewnie z tego motocykla. Motorka, że tak powiem. Oponka no już do dokończenia jest łysa całkowicie, także można dopalić. I trzeba będzie nową zakupić. Jadę, śmigam dalej. Jeszcze gdzieś jakoś fotki trzeba porobić. To już wachy ile ubyło. A obroty to gdzieś bym obroty podkręcił, ale nie wiem gdzie. I ogólnie możecie mi w komentarzu napisać, bo jak macie też takie motorki, luz się cały czas świeci, czy czujnik jest do wymiany, czy co. Albo coś przeczyścić, bo tak trochę lipa, jak się cały czas świeci.
Strzela! Ładnie daje. Trzeba na gazie przytrzymać, będzie strzelał. He. Luksusowo. Ale luksusowo strzela, jak się gaz przytrzyma. 35 444 przejechane. Żeby tylko się nie zatarła. Tak jak jednego kumpla się zatarła. Ze 40 miała przebiegu. Nowszy model, znaczy nie model, tylko ten rocznikowo nowsza. A się zatarła. Nie, fajnie się jeździ takim motorkiem, jak ja nie jeżdżę, to luksus. Trzeba wracać i ten, robić. Przy motorze trochę. Tu podmalować, tu pokleić. Trochę roboty jest. Ale fajnie się jeździ. Ciekawe, jaką V-Maxa ma. Trzeba przetestować jeszcze.
To jedziemy sobie V-Maxa sprawdzić, później trochę gumeczkę przypalić. W sumie to sobie zobaczymy od startu, jak będzie, jak on wystartuje, bo jestem ciekawy. No ile ja tam miałem? Ze 110? Ogólnie jakieś 120 albo 130 to chyba tam jechał kolega tym. Ale to już dalej to się wolno rozpędza, do tej setki jedynie. O, już jedna kreska ubyła. To lepiej wracać, bo nie wiem, ile paliwa nalałem, tak wlałem z tej bańki dużej, aż się ulało. Taki krótki filmik to od razu wam zmontuję i wrzucę jeszcze dzisiaj. Dzisiaj mamy piątek, jutro sobota. Będę w Gdańsku na Freestyle Moto Show. Możecie dać znać w komentarzu, kto z was też będzie. Tak się dziewczyny oglądają. To jakieś po 12 lat. Coś tam delikatnie smaży. <laughs> Nie, ale szkoda tej oponki. Znaczy szkoda, jeszcze bym trochę pojeździł na niej, zanim się zmieni. Ale jak już będzie nowa, To wtedy nagram wam jakieś upalanie, takie konkretne, tak jak quadem. O, quadem to kiedyś tu się kopciło.
2010, and we'll bash your team. Win another World Series, man, it has to be. Why? J-Roll needs a matching ring. It's about to get rough, grab the Vaseline, 'cause we'll fuck your team up, our bats are mean. Our shirts get dirty, you cats look cleaned up. We bout our business, but y'all like to talk a lot. Looks like Howard knocked another in the parking lot.